Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć automatyczny tryb nocny w telefonie HUAWEI Pura 70 Pro. Na początku przechodzimy do aplikacji aparatu i teraz, jeżeli jest odpowiednio ciemno, pojawi nam się tutaj taki księżyc. Po naciśnięciu go, jeżeli będzie tutaj napisany jakiś czas, na przykład 1 sekunda, to oznacza, że nasz automatyczny tryb nocny jest włączony. Jeżeli nie mamy tej ikonki, jest na przykład w taki sposób. Najlepiej zakryć sobie dłonią obiektyw, tak żeby było ciemno. No. Ewentualnie do blatu przyłożyć. O, i pojawiło nam się, ale po drugiej stronie, lub też w tym miejscu może być. I też można właśnie nacisnąć tę opcję, żeby ją włączyć. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!